Wyobraź sobie kraj, w którym istnieją targi przeznaczone dla rozwiedzionych kobiet poszukujących nowego męża. Miejsce, gdzie przeszłość niewolnictwa wciąż wpływa na teraźniejszość, nawet wiele dekad po jego zniesieniu. I to dopiero początek. W niektórych wioskach pustynnych 1 na 10 osób rodzi się niewidoma, ale rzeczywistość okazuje się jeszcze bardziej szokująca. Młode dziewczęta są zmuszane do przybierania na wadze, aby dopasować się do lokalnych kanonów piękna. Przygotuj się na poznanie dziwnych i mało znanych ciekawostek o Mauretanii, o których prawdopodobnie nigdy byś nie pomyślał. Mauretania znajduje się w północno-zachodniej Afryce, położona pomiędzy rozległą pustynią Saharą a Oceanem Atlantyckim. Jest jednym z najbardziej suchych krajów świata, z krajobrazami zdominowanymi przez nieskończone piaski i skrajny klimat, w którym temperatury mogą w ciągu dnia wzrastać do bardzo wysokich poziomów, a nocą gwałtownie spadać. Pomimo tych trudności Mauretańczycy są dumni ze swojej roli panów pustyni, wykazując niezwykłą zdolność do przetrwania, a nawet rozwoju w tym surowym środowisku. Prawie 90% terytorium Mauretanii stanowią pustynie lub obszary półpustynne, gdzie wydmy zdają się nie mieć końca, a horyzont stapia się z morzem piasku. 10% odpowiada szacunkom mówiącym, że około 3/4 lub więcej kraju to pustynie albo półpustynie. Wśród najbardziej imponujących elementów rzeźby terenu Mauretanii znajduje się struktura Richat, znana także jako Oko Sahary, okrągła formacja geologiczna widoczna z kosmosu, położona na płaskowyżu Adrar. Klimat Mauretanii jest wyjątkowo suchy i naznaczony dużymi wahaniami temperatury między dniem a nocą. Wiatry, takie jak harmattan, wieją z ogromną siłą, niosąc kurz i potęgując suchość. Opady są rzadkie i rozmieszczone nierównomiernie. Południe notuje ich więcej, natomiast regiony północne i centralne mogą otrzymywać mniej niż 100 mm rocznie. W Mauretanii codzienne życie w wielu społecznościach napotyka poważne trudności w kluczowych obszarach, takich jak edukacja, opieka zdrowotna czy podstawowa infrastruktura. Dostęp do szkół jest wciąż bardzo ograniczony, zwłaszcza dla kobiet. Wiele z nich nie potrafi czytać ani pisać, częściowo z powodu norm kulturowych, które stawiają na pierwszym miejscu prace domowe lub wczesne małżeństwa, a także z powodu braku pobliskich szkół czy środków transportu dla dzieci z terenów wiejskich. Wskaźnik alfabetyzacji dorosłych wynosi około 67%, przy czym wśród kobiet jest niższy, blisko 62%, co wyraźnie wskazuje na dysproporcje między płciami. Postępy są widoczne wśród młodzieży. Dziewczęta w wieku od 15 do 24 lat osiągają już wskaźniki alfabetyzacji przekraczające 75%. W sektorze zdrowia sytuacja jest równie niepokojąca. Oczekiwana długość życia przy urodzeniu wynosi około 65 do 66 lat, co pokazuje pewną poprawę, ale wciąż odzwierciedla życie naznaczone chorobami możliwymi do uniknięcia, słabością systemu opieki medycznej oraz brakiem regularnego dostępu do usług wysokiej jakości. Umieralność niemowląt pozostaje wysoka. Obecnie na każde 1000 żywych urodzeń umiera około 30 do 50 dzieci przed ukończeniem pierwszego roku życia, a wskaźnik śmiertelności dzieci poniżej 5 Roku życia wynosi około 39 zgonów na każde 1000 urodzeń. To pokazuje, że wielu nie przeżywa pierwszych lat życia, zwłaszcza na terenach wiejskich, gdzie szpitale i ośrodki zdrowia są nieliczne. Innym poważnym problemem jest brak odpowiedniej infrastruktury sanitarnej oraz dostęp do czystej wody. W najbardziej odległych regionach zaopatrzenie często zależy od pojemników przenoszonych przez zwierzęta albo transportowanych na duże odległości. System kanalizacyjny jest niewystarczający, wody gruntowe ulegają zanieczyszczeniu, a choroby związane z higieną, takie to jak biegunka, powodują wiele zgonów wśród dzieci poniżej 5 roku życia. Równocześnie około 40% populacji stanowią osoby poniżej 15 roku życia, co oznacza dużą siłę młodego pokolenia, ale także ogromną presję na systemy edukacji, zdrowia i zatrudnienia. W jednej z odizolowanych społeczności na pustyni Mauretanii poważna dziedziczna wada wzroku dotyka wiele rodzin, choć szczegółowe dane się różnią, lokalne relacje mówią o bardzo wysokim odsetku wrodzonej lub dziecięcej ślepoty w niektórych odległych wioskach. Sytuację tę pogłębia ubóstwo, ograniczony dostęp do wyspecjalizowanych usług medycznych oraz praktyki takie jak małżeństwa krewniacze, które zwiększają ryzyko ujawnienia się recesywnych chorób genetycznych. Rodziny często nie zdają sobie sprawy, że ślepota może mieć podłoże genetyczne, ponieważ brakuje wczesnej diagnostyki, badań przesiewowych czy poradnictwa genetycznego. To utrwala cykl, w którym ślepota przechodzi z pokolenia na pokolenie. Infrastruktura jest niezwykle słaba, brak wody pitnej, niedostateczne warunki sanitarne, ograniczony dostęp do transportu i minimalna opieka medyczna. Dla dzieci skutki są podwójne. Wiele lokalnych szkół nie jest przygotowanych na uczniów niewidomych lub słabowidzących, brak wyszkolonych nauczycieli, dostosowanych materiałów, technologii wspomagających. W efekcie wielu z nich jest wykluczonych z formalnej edukacji. Dorośli napotykają jeszcze więcej trudności. Brak możliwości pracy, dyskryminacja społeczna i izolacja, ponieważ w środowiskach o trudnej mobilności lub tradycyjnej strukturze społecznej osoby niewidome często są całkowicie zależne od rodziny. Oprócz praktycznych trudności istnieje silna stygmatyzacja, brak wiedzy na temat genetycznych przyczyn ślepoty, lokalne mity czy wierzenia, które mogą przypisywać niepełnosprawność klątwom lub boskiej karze, co dodatkowo prowadzi do izolacji dotkniętych rodzin. W Mauretanii poligamia jest praktyką kulturowo akceptowaną i zalegalizowaną, pozwalającą muzułmańskim mężczyznom mieć do 4 żon zgodnie z zasadami islamu. Zjawisko to jest głęboko zakorzenione w historycznych, społecznych i ekonomicznych aspektach społeczeństwa mauretańskiego. W wielu społecznościach żony mieszkają blisko siebie, dzieląc nie tylko męża, ale również zasoby i przestrzeń domową. Ta wspólna egzystencja, choć powszechna, nie zawsze jest harmonijna. Mogą pojawiać się rywalizacje i konflikty wynikające z takich kwestii jak faworyzowanie, nierówny podział czasu i uwagi, czy odmienne oczekiwania wobec roli każdej żony w rodzinie. Dla części kobiet poligamia stanowi formę bezpieczeństwa ekonomicznego i społecznego, zwłaszcza w kontekście, w którym dostęp do zasobów i możliwości bywa ograniczony. Jednak ta dynamika może również prowadzić do poważnych wyzwań. Zależność finansowa od mężów, brak dostępu do edukacji i niewielka liczba możliwości zatrudnienia Dla żon mogą utrwalać cykle nierówności i ograniczać autonomię kobiet. Ponadto poligamia może mieć złożone konsekwencje prawne i społeczne. Niektóre kobiety na przykład domagają się, by małżeństwo było monogamiczne jako warunek wstępny, włączając taki zapis do kontraktu małżeńskiego. Jednak praktyka ta wzbudza dyskusję, a uczeni religijni argumentują, że takie warunki mogą naruszać nauki islamu dotyczące prawa mężczyzny do posiadania maksymalnie 4 żon. W Mauretanii kanony piękna przebiegają zupełnie inną drogą niż w wielu częściach świata, podczas gdy w różnych krajach ceniona jest szczupła sylwetka, tam ideał jest dokładnie odwrotny. Waga postrzegana jest jako symbol piękna, statusu i dobrobytu. Aby osiągnąć ten wzorzec, niektóre rodziny uciekają się do praktyki znanej jako gavage, francuskiego terminu oznaczającego przymusowe tuczenie. Tradycja ta występuje częściej na terenach wiejskich i dotyczy dziewcząt, często bardzo młodych, które codziennie spożywają ogromne ilości jedzenia i mleka, aby szybko przybrać na wadze. Celem jest ukształtowanie ciała w taki sposób, by odpowiadało lokalnemu ideałowi piękna i zwiększało szanse na dobre małżeństwo. Mleko wielbłądzie, pokarmy bogate w tłuszcz oraz nadmierne porcje stanowią część diety kontrolowanej przez matki lub inne starsze kobiety w rodzinie. Osoby, które się opierają, mogą spotkać się z presją społeczną, ponieważ wygląd fizyczny jest bezpośrednio związany z akceptacją w społeczności i przyszłością młodej dziewczyny. Waga w tym kontekście nie jest jedynie kwestią estetyki, ale również symbolem zamożności. Bardziej korpulentne kobiety postrzegane są jako pochodzące z rodzin, które mogą sobie pozwolić na intensywne żywienie, w kraju, w którym wielu zmaga się z trudnościami ekonomicznymi. Choć jest to praktyka tradycyjna, gavage niesie poważne zagrożenia dla zdrowia, w tym wczesną otyłość, cukrzycę i choroby sercowo-naczyniowe. W ostatnich latach lokalne i międzynarodowe ruchy poddają tę tradycję krytyce, podkreślając fizyczne i psychiczne konsekwencje dla zaangażowanych dziewcząt. W Mauretanii, gdzie aplikacje randkowe praktycznie nie istnieją, poszukiwanie nowego partnera odbywa się tradycyjnymi drogami, mało znanymi poza granicami kraju. Jedną z najbardziej charakterystycznych praktyk są targi rozwiedzionych kobiet, miejsca, które pełnią zarówno funkcję handlową, jak i towarzyską dla osób pragnących rozpocząć życie od nowa. Na tych targach kobiety po rozwodzie mają możliwość odbudowania swojej sytuacji finansowej, sprzedając produkty takie jak ubrania, żywność czy wyroby rzemieślnicze. Jednocześnie są one swoistą witryną społeczną, umożliwiającą potencjalnym partnerom poznanie kobiet z doświadczeniem życiowym i gotowych na nowy związek. W kulturze mauretańskiej rozwód nie jest, wręcz przeciwnie. Rozwiedzione kobiety są często postrzegane jako lepiej przygotowane i dojrzalsze do wyzwań nowego małżeństwa. Mężczyźni zainteresowani znalezieniem doświadczonych partnerek odwiedzają te targi, czyniąc z nich swoistą formę spotkań offline w lokalnym stylu. Oprócz aspektu społecznego targi te pomagają także pokonać bariery ekonomiczne. Wiana wymagane od rozwiedzionych kobiet są zazwyczaj bardziej przystępne, co sprawia, że takie małżeństwa stają się finansowo realne dla wielu rodzin.
Mauretania niesie ze sobą przeszłość naznaczoną niewolnictwem, które wciąż wpływa na współczesne społeczeństwo. Choć kraj oficjalnie zniósł niewolnictwo w roku 1981, dopiero w roku 2007 praktyka ta została uznana za przestępstwo, co pokazuje opóźnienie we wprowadzaniu skutecznych środków prawnych. To spóźnienie zwróciło uwagę społeczności międzynarodowej, stawiając Mauretanię w centrum debat na temat praw człowieka i sprawiedliwości społecznej. Nawet mimo kryminalizacji niewolnictwo w nowoczesnej formie wciąż istnieje, zwłaszcza na terenach wiejskich i w odizolowanych społecznościach. Wiele przypadków dotyczy pracy przymusowej, wyzysku w gospodarstwach domowych oraz dziedzicznej poddańczości, co odzwierciedla cykl ubóstwa i podatności na nadużycia. Problem tkwi nie tylko w prawie, ale przede wszystkim w braku jego skutecznego egzekwowania. Zgłoszenia często nie są badane, a ofiary boją się szukać pomocy z powodu gróźb lub braku wiary w system sądowy. Kwestie społeczne, takie jak brak edukacji i skrajne ubóstwo, podsycają utrzymywanie się niewolnictwa. Wiele osób nie zna swoich praw i żyje w warunkach sprzyjających wyzyskowi. Taka rzeczywistość tworzy trudny do przerwania cykl, w którym podatność ekonomiczna i społeczna utrzymuje całe rodziny w sytuacjach podporządkowania i zależności. W Mauretanii system wyborczy spotyka się z ciągłą krytyką, zarówno wewnętrzną, jak i zewnętrzną. Choć oficjalnie jest on demokratyczny, proces polityczny naznaczony jest nieprawidłowościami i brakiem przejrzystości, co podważa zaufanie społeczeństwa i budzi wątpliwości co do legitymacji wyników. Jednym z głównych problemów jest ograniczona przestrzeń dla opozycji. Partie i liderzy próbujący rzucić wyzwanie rządowi napotykają przeszkody, w tym zastraszanie, strategiczne wykluczanie oraz trudności z rejestracją kandydatur, co znacząco ogranicza rzeczywistą konkurencję wyborczą. Ponadto zarzuty dotyczące wyborów pojawiają się jeszcze przed dniem głosowania. Obserwatorzy wskazują, że listy wyborców mogą zawierać nazwiska powielone, osób zmarłych lub fikcyjnych, a wyniki często nie odzwierciedlają woli obywateli. Taki obraz sprawia, że wielu obywateli traktuje udział w wyborach z frustracją, wierząc, iż rezultat jest z góry przesądzony. Opozycja zmaga się także z bezpośrednimi naciskami, takimi jak groźby, arbitralne aresztowania czy kampanie oszczerstw, podczas gdy rząd utrzymuje, że proces przebiega zgodnie z prawem kraju. Ta rzeczywistość tworzy nierówne środowisko polityczne, w którym władza pozostaje skoncentrowana w rękach wąskiej grupy, utrudniając istotne zmiany i ograniczając faktyczną reprezentację demokratyczną w Mauretanii. W Mauretanii wolność prasy i wypowiedzi napotyka poważne ograniczenia, choć konstytucja gwarantuje te prawa, dziennikarze krytykujący rząd lub poruszający tematy wrażliwe często doświadczają prześladowań, arbitralnych aresztowań i cenzury. Jednym z najbardziej znanych przypadków był ten z roku 2019, kiedy bloger krytykujący nierówności społeczne został skazany na karę śmierci pod zarzutem bluźnierstwa, co wywołało międzynarodowe oburzenie i debatę nad granicami wolności słowa w kraju oraz wykorzystaniem prawa religijnego do uciszania głosów sprzeciwu. Takie zdarzenia nie są odosobnione. Skargi na nadużycia wobec prasy pojawiają się często, a wielu dziennikarzy żyje pod stałą inwigilacją, stosując autocenzurę, by uniknąć represji. W niektórych przypadkach redakcje były zamykane, a dziennikarze zmuszeni do opuszczenia kraju, aby móc pracować w bezpiecznych warunkach. Brak wolnej prasy ma bezpośrednie konsekwencje dla społeczeństwa. Obywatele mają ograniczony dostęp do kluczowych informacji, a problemy takie jak korupcja, nierówności czy łamanie praw człowieka otrzymują mniej uwagi. Taki kontekst utrudnia kontrolę nad władzą i sprzyja utrwalaniu się problemów strukturalnych w Mauretanii. Mauretania to kraj, który niemal nigdy nie pojawia się w tradycyjnych planach turystycznych, podczas gdy sąsiedzi, tacy jak Maroko, przyciągają tłumy odwiedzających, Mauretania pozostaje mało odkryta, głównie z powodu braku infrastruktury turystycznej oraz obaw związanych z bezpieczeństwem. Przekonanie, że nie ma tam nic interesującego, jest błędne. Kraj oferuje imponujące pustynne krajobrazy, nieskończone wydmy, rzekę Senegal oraz tradycyjne wioski odzwierciedlające unikalną kulturę. Codzienne życie w Mauretanii jest głęboko ukształtowane przez tradycje arabskie i islamskie. Posiłki spożywa się prawą ręką, ponieważ lewa uważana jest za nieczystą do takich czynności. Strój jest konserwatywny. Miejscowe kobiety zakrywają ramiona i nogi, a odwiedzający powinni szanować ten zwyczaj, aby uniknąć niezręczności. Mężczyźni również powinni wybierać długie spodnie, nawet w intensywnym upale pustyni. Jeśli chodzi o powitania, uściski dłoni między mężczyznami i kobietami mają miejsce tylko wtedy, gdy kobieta pierwsza wyciągnie rękę. W przeciwnym razie bardziej odpowiednie są gesty, takie jak skinienie głową lub położenie dłoni na sercu. Przestrzeganie tych norm kulturowych jest kluczowe dla pozytywnych doświadczeń w kraju. W kwestii zdrowia i bezpieczeństwa należy zachować szczególną ostrożność. Picie wody z kranu jest ryzykowne. Zawsze zaleca się wodę butelkowaną z nienaruszonym zamknięciem. Lód i woda używana do mycia zębów również mogą sprawiać problemy, a dbałość o higienę jedzenia jest bardzo ważna. Unikanie ulicznych potraw oraz wybieranie czystych restauracji, często odwiedzanych przez miejscowych, pomaga w zapobieganiu chorobom. Pomimo trudności, odwiedzający Mauretanię odkrywają bogatą kulturę, zachowane tradycje i autentyczne doświadczenia, które kontrastują z konwencjonalną turystyką, oferując wyjątkowe spojrzenie na życie na Saharze. Prosimy, podziel się swoimi przemyśleniami na temat ciemnych stron Mauretanii w komentarzach. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i zostawić polubienia. Kliknij w film, który właśnie pojawia się na Twoim ekranie. Jestem pewien, że spodoba Ci się ta treść.